Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Mam przepyszną kawusię, którą oczywiście zrobiła mi moja śliczna żonka i postaram odnieść się do tego materiału, który wcześniej nadesłał mi jeden z moich widzów. Wczoraj w godzinach wieczornych, kiedy konsumowałem ostatni posiłek, były to dwa jajka i puszka tuńczyka, 250 gram. Ten materiał podesłał mi jeden z moich widzów i powiem Wam, że mam troszeczkę do niego pretensje, ale przede wszystkim mam pretensje do Piotra Piechowiaka. Z tego powodu, że no, w trakcie oglądania tego materiału dopadł mnie jakiś dziwny napad śmiechu i to wszystko wyplułem na koszulkę i uważam, że stosowne by było teraz, gdyby Piotr Piechowiak zwrócił mi dwa jajka na twardo i puszkę tuńczyka, bądź chociaż jakoś to sfinansował. No, bo jednak to jest jego wina albo i wina kanału 6pack z tego powodu, że no, nie powinni dopuszczać Piotra Piechowiaka, żeby nagrywał tak śmieszne materiały. To się po prostu na ten kanał nie nadaje. Ale powiem Wam szczerze, że też troszeczkę jestem niepoważny, bo się nie zorientowałem, że coś tutaj jest, coś tutaj brzydko pachnie. Powiem Wam dlaczego, ponieważ spójrzcie na tytuł i spójrzcie na miniaturkę i już wiemy, że ktoś tutaj jest niepoważny, ponieważ Piotr Piechowiak nie potrafi się podciągać, a na miniaturce jest, jak Piechowiak robi pompki na hantlach. To jak mają się pompki na hantlach do podciągania na drążku? No nie wiem, no ale to już zostawmy temu, kto robi te miniaturki, może z Was, może któryś z moich widzów to potrafi rozszyfrować. Ja nie potrafię, ja się poddaję. W ogóle powiem Wam szczerze, że jak oglądałem kilka wcześniejszych materiałów Piotra Piechowiaka, gdzie trenuje ze swoim trenerem Radosławem Słodkiewiczem, no to boki zrywać i też tam fajnie się uśmiałem i powiem Wam szczerze, że takie materiały są potrzebne na YouTube, ja tego nie neguję, są potrzebne z tego powodu, że jak mam tam słabszy humor, to lubię sobie takie coś obejrzeć i się troszeczkę pośmiać. Ale tutaj tak, przejdziemy do tego materiału, gdzie miniaturka pasuje jak, no nawet nie powiem co. Przejdziemy do tego materiału szybciutko. I tutaj Piotr Piechowiak w tym materiale, żeby nie naruszać za dużo praw, jest bardzo oburzony na hejterów. Ja nie nazwę tych ludzi hejterami, ja nazwę tych ludzi osobami, które obiektywnie spojrzały na technikę podciągania Piotra Piechowiaka w tym materiale, bo Piotr Piechowiak się odnosi do tego materiału, który był nagrany na kanale Real Fam w roku 2016, więc 2 lata temu. I on się odnosi do tego materiału Próbuje wszystkim powiedzieć, że on jednak potrafi się podciągać na drążku, ale wynikiem tego nieudolnego bujania się na drążku, no nie wiem, nie mogę tego nazwać próbą podciągania, nie wiem nawet jak to nazwać, no, że wynikiem tego nieudolnego pajacowania na drążku było zmęczenie po treningu i on teraz nagrywa nowy materiał, pokazuje swoim hejterom, jak on będzie się podciągał w okresie redukcyjnym przy wadze 112 bodajże kilo i on wszystkim teraz pokaże, jak on się podciąga. No dobrze, myślałem, że te 2 lata czegoś go nauczyły z racji tego, że trenował ze swoim trenerem, który do podciągania na drążku zakłada paski, Radosław Słodkiewicz. Spójrzmy, on paski musi nałożyć i czy gruby, czy chudy, jego zdaniem musi to robić. Musi. Spójrzcie, paski zakładasz. Dlaczego on zakłada paski? Żeby nie wylądować z telemarkiem, jak to zrobił Piotr Piechowiak i mało sobie nóg nie połamał, bo przecież jak Piotr Piechowiak zeskoczył w tym materiale na kanale Turbokoxa, jak zeskoczył z drążka, to mało sobie nóg nie połamał. Ale zobaczmy na tą próbę podciągania na drążku Radosława Słodkiewicza, bo to ja tego podciągania na drążku nie mogę nazwać. Moim zdaniem to jest próba podciągania na drążku. Zaraz powiemy, czym oni to tłumaczą i próbują to jakoś nieudolnie wytłumaczyć swoją wagą. No, mówią, że mają sporą wagę własną, dlatego nie mogą się inaczej podciągać. Ale zobaczmy, na tą próbę podciągania się, to jest nauka. No. Ja bym ten tytuł zmienił na próbę podciągania się na drążku, no ale trener wiadomo, no trener i uczeń, no podobna technika, bo Radosław Słodkiewicz jest tutaj trenerem Piechowiaka. I ja myślałem, że jak on go trenował tyle lat, no 2 lata go trenował, jakby nie było, od tego materiału, gdzie tutaj Piechowiak ląduje z telemarkiem. Zaraz zobaczmy, jak on się tu podciągał w tym materiale. No.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
Patrz. Patrz. <laughs> Jedziesz. Spójrzcie, jak on wyląduje z drążka, spójrzcie, jak zeskoczy z telemarkiem. W Małyszomanii, w grze Małyszomania on by za to punkty dostał.
Koniec!
Spójrzcie. Spójrzcie. Widzieliście? I coś jeszcze powiedział?
26, 27, 28.
Spójrzcie, spójrzcie, jak on zeskoczył z drążka. No to jest wspaniałe.
Koniec!
Z telemarkiem on pokazał wszystkim.
Coś kurwa jeszcze?
Mało nóg nie połamał. Taki ciężki, że mało nóg nie połamał. Ale tutaj mu trener pokazał, że żeby nie robić tego telemarku i żeby nogi były bezpieczne, to trzeba zakładać paski. No ale myślałem, że po tych 2 latach on się czegoś tam nauczył i on tutaj pokazuje, że zhejtuje hejterów, no, że mówi, ja wam pokażę, no, jak mówi, wtedy byłem zmęczony, teraz wam pokażę.
Piechowiak z tej strony Team Six Pack
Sixpack podreklamował tutaj sponsora, a więc właściciela kanału, firmę, która jest właścicielem kanału.
Nutrition, Six Pack TV w odniesieniu tutaj do filmu Turbo Koksa Mariusza Tomczuka.
I zaraz zobaczymy, no.
Jestem gotowy! Jestem hardcorem!
Jedno powtórzenie specjalnie dla was. Boże! Raz, dwa, trzy.
No ja tutaj nie dziwię się, może te komentarze są takie, można powiedzieć, że może te komentarze są takie ostre, ale ja się tutaj nie dziwię z tego powodu, że można to oczywiście innych słów tutaj używać, bardziej kulturalnych, ale nie dziwię się, bo no tak właśnie się podciągał, jak ludzie mówią w tych komentarzach. No właśnie tak to wyglądało. I tutaj Piotr Piechowiak jest bardzo mocno zbulwersowany tym i on teraz pokaże wszystkim, jak się podciągać na drążku. No to zobaczmy, jak ty przez te 2 lata wyrobiłeś tą technikę podciągania na drążku, bo ja jestem bardzo ciekawy, jak ty tutaj się tego wszystkiego nauczyłeś. No, co ci tutaj trener pokazał, Radosław Słodkiewicz. Jedziesz.
Myślę, że 10 powtórzeń było w 100% zaliczone przy mojej
<laughs> Przepraszam. <clears throat> Myślę, że nie było zaliczonego ani jednego powtórzenia, Piotrze. Nie było zaliczonego ani jednego powtórzenia. Ja wiem, ja wiedziałem, że no nie będę cię obrażał, ale wiedziałem, że po prostu twoja inteligencja nie jest najwyższych lotów z tego powodu, że jak kiedyś na kanale u Radosława Słodkiewicza urządziłeś sobie festiwal wyzwisk w moim kierunku, wyzywałeś mnie od pedałów, gejów, baranów, przez 30 minut bodajże ciągnąłeś te wyzwiska. No z tego powodu, że byłeś bardzo zdenerwowany, że ja też się śmiałem z tego twojego podciągania na drążku i lądowania z telemarkiem. No ale tutaj co pokazałeś, to jednak jeszcze muszę cię troszeczkę poduczyć, że to nie było podciąganie na drążku, wiesz, nie było. Ale próbujesz to tłumaczyć wagą.
wadze. A wy nie...
Mówisz, no tutaj oczywiście mówisz, że było poprawnie, kochani hejterzy nazywasz, ale tłumaczysz to, próbujesz to wytłumaczyć wagą.
Skoro ważycie, kurwa, hejtujecie
Poczekaj, co ty mówisz, żeby podwiesić sobie na jaja. Ja nie wiem, co ty masz z tymi jajami, gejami, pedałami, co ty tutaj z tym wszystkim masz, ale w to nie będę wnikał, bo to mnie nie za bardzo interesuje.
kilogramów i tak kurwa...
Tutaj zobaczmy, co ty mówisz o tych kilogramach.
Skoro ważycie po 70-80 kg i tak kurwa hejtujecie, to dołóżcie do swojej wagi jeszcze dwie dwudziestki na jaja i
Dwie dwudziestki na jaja, tak? Mają sobie dokładać. To ja ci coś powiem, Piotrze Piechowiak, spróbuję ci to wytłumaczyć bardziej technicznie.
Jeżeli masz większy silnik w samochodzie, który ma większą pojemność, to ma on większą siłę, ma on więcej koni mechanicznych i potrafi szybciej rozpędzić samochód. Zgadza się? Samochód o większej masie. A więc co się u ciebie stało, że ty nie potrafisz tych swoich mięśni wykorzystać do podciągania na drążku? Znaczy, że ty uzyskałeś martwą wagę, znaczy, że ta twoja waga, która obecnie jest, to jest waga, która się wzięła z tkanki tłuszczowej, to jest woda. Powiedz mi, co to jest? Co to jest ta twoja waga? Bo ta waga powinna się wziąć z mięśni, a mięśnie dają siłę. Tak samo jak większy silnik w samochodzie ma większą pojemność, daje więcej koni mechanicznych. Ale ja wiem, że ty tego możesz nie zrozumieć, ja nawet tego nie wymagam od ciebie, dlatego postaram się, nawet sam do siebie teraz mówię, co ty pierdzielisz, Patryk, on tego nie zrozumie. Dlatego skończę z tym. To są za bardzo techniczne rzeczy dla ciebie, żebyś ty to zrozumiał, dlatego pokażę ci to na przykładzie. Na przykładzie. Ty mówisz, żeby ktoś sobie na jaja powiesił 20 kilo czy 40. Dobrze, ty sobie dowieź, bo ty ważysz 112 kilo, tak? Tu jest gościu, czy tam ważysz nawet 120 kilo, no niech waż tam te swoje nawet 120 kilo. Tu jest gościu, który waży 165 kg i później gościu, który waży 180 kilo. I spójrz, jak oni się podciągają na drążku. Już oni cię zamiatają jak chcą. Spójrz. Czy ty to widzisz, jak ten gość się wysoko podciąga? Broda jest nad drążkiem. Spójrz. Spójrz, jak on się wysoko podciąga na drążku. Spójrz. Spójrz tutaj na kąt. Spójrz. Widzisz? 165 kilo. To teraz ty sobie do jaj przywiąż tyle kilogramów, żeby waga się zgadzała, żebyś ważył 165 albo żebyś ważył 180, bo ja ci pokażę następnego. Ten człowiek waży 180 kg i on ma większą tkankę tłuszczową od twojej i oni razem, ten też ma większą tkankę tłuszczową od twojej. Ty jesteś akurat na redukcji. Przecież dopiero co skończyłeś starty. Spójrz. 180 kilo. Czy ten ważył 180, ten waży 165.
Ну у тебя прям чистоганчик.
Zobacz, czy ty to widzisz? Spójrz, gdzie jest klatka. Spójrz. Spójrz. Czy ty to widzisz, jak on się podciąga na tym drążku, jak ty się podciągałeś, ty widzisz tą różnicę? Dlaczego ktoś ma dokładać ciężar? Ty sobie dołóż ciężar, żebyś ważył tyle, co oni i pokaż, jak się poprawnie podciągać na drążku. Podciągnij się chociaż raz na drążku, tak jak ci faceci. Ale żeby było jeszcze śmieszniej, to ja ci coś powiem, Piechowiak. Ja nie będę złośliwy co do ciebie, aczkolwiek mówię, ty tam gdzieś sobie urządzałeś festiwal ze Słodkiewiczem, wyzywania mnie publicznie na kanale u Radosława Słodkiewicza, ale nie będę złośliwy, tylko pokażę ci tutaj. Kobieta ci pokaże. Kobiety ci pokażą, jak się podciągać na drążku. Spójrz. Widzisz, zaraz będzie z obciążeniem. Spójrz. Spójrz, widzisz? Widziałeś ten ruch? Ucz się. Uczymy się razem. Zobacz. Widzisz? Spójrz na kąt. Tutaj. Widzisz kąt? Ty miałeś tutaj kąt prosty. Spójrz tutaj.
Z doczepionym ciężarem. Spójrz, spójrz, zobacz tu, dziecko. Zobacz. Mała dziewczynka cię pokonała. Widziałeś ty to? Spójrz. To jest podciąganie na drążku. Spójrz do karku. Ty nie zrobisz ani jednego powtórzenia tak. Z obciążeniem, zobacz. Obejrzyj sobie ten cały film. Tutaj masz nazwę, tutaj masz nazwę kanału. I na końcu nie pozostaje mi nic innego, Piechowiak. Tylko powiedzieć, żebyś wrócił do trenera. Powiedział, że źle cię nauczył podciągania na drążku. I jeszcze jedna rzecz chciałbym tutaj zaznaczyć. Tutaj firma 6pack TV się wtrąciła w komentarze, widziałem, bardzo fajnie. Ja tutaj nie komentuję, bo nie chciałbym robić za dużej gównoburzy, ale tak, uwaga. Drodzy, większość z Was skupiła się na technice, a mało kto chyba przeczytał tytuł, gdzie było dla Was proste pytanie. Skupiła się na technice, no bo on chciał pokazać technikę, ale mu nie wyszło. Ja nie wiem, czy wy też nie oglądacie własnego kanału, czy macie kogoś innego, kto wrzuca te filmy, a kto inny pisze komentarze? No na to wygląda, bo ja nie wiem, co ma piernik do wiatraka. No ale dobrze. Zatem idąc za propozycją Piotrka powinno być, robimy challenge. Wrzućcie na YouTube swój film, na którym robicie 10 poprawnych podciągnięć, a w komentarzu pod naszym filmem wklejcie link. Warunek konieczny. Tytuł filmu powinien zaczynać się od Piechowiak Challenge. Wiadomo, o co chodzi. Podciąganie, no chodzi o, wiecie, rozpowszechnianie tego kanału, co chyba albo Piechowiaka, Piotra Piechowiaka, co będzie szaleństwem, jeżeli w ogóle ktoś to zrobi. Pierwsze 5 osób dostanie od nas solidną nagrodę. Ja wiem, co dostanie. Suplementy z firmy Sport Definition, tak? No bo przecież to jest ta sama firma. No to białko dostanie, o którym mówił Czerniewicz. Zgadza się? <clears throat> Na pewno tak będzie, ale dobrze, nie wyprzedzajmy faktów, tylko do Ciebie mam, Piechowiak, po tym, co tutaj, Piotrze Piechowiak, po tym, co tutaj ja zademonstrowałem w tych wszystkich materiałach i tym materiale, jak się kobiety podciągają, jeszcze raz zobaczmy, widzisz, zobacz, patrz, z obciążeniem kobiety, jak się podciągają, widzisz? Spójrz, spójrz, spójrz. Widzisz? Potem mam tylko dla Ciebie tu, o ten fragment filmu. Nie wiem, czy znasz, możesz nie znać, możesz nie znać, może to będzie za ciężkie, ale obejrzyjmy to razem, posłuchajmy i wyciągnijmy wnioski na koniec.
Не трогайте меня! Женщина меня бьет. Бьет меня. Все. Сдаюсь. Оставьте меня в покое. И не трогайте меня!
No i tym miłym akcentem zakończę swój materiał. Więcej nauki, Piotrze Piechowiaku, mniej gadania i kłócenia się z osobami, które skomentowały bardzo dobrze Twój materiał na kanale TurboKoksa z podciąganiem, no nie, z próbą podciągania się na drążku. Na razie, cześć, pozdrawiam, jak zwykle to robię. Bum, przypineczka. Łapa siedzi. Niebawem mam brytyjskie finały. Na razie, cześć, pozdrawiam.